Jeżeli za petardkę uznamy ostatnią informację, którą wam podawałem o tym, że Code Lyoko będzie emitowany na Netflixie, mówimy tu konkretnie o sezonach 1-4, to za niewątpliwą petardę przez duże P oraz wszystkie pozostałe litery, z duże litery, można uznać informację, którą dodam, słuchajcie, podam wam za chwilę. Informację tę będę od razu mówił, sczytywał, słuchajcie, z strony codelyoko.pl, bo wszystko tu jest ładnie wyjaśnione i jeszcze przetłumaczone na język polski. Także jeżeli macie ochotę nawet sami przeczytać, zobaczyć co i jak, to wpadajcie na codelyoko.pl. Wieści specjalne z wtorku 7 grudnia 2021 możecie sobie sami przeczytać. Ewentualnie teraz też możecie to, słuchajcie, zobaczyć na ekranie. I może, słuchajcie, tak, szybko wyjaśniając pokrótce. My tutaj jako Centrum Lyoko, a my też mam na myśli właśnie głównie pan Jeremy96, jako główny redaktor codelyoko.pl, generalnie zbieramy tutaj informacje z całego świata, no co w trawie wpisze, jeżeli chodzi o Code Lyoko. Też między innymi zaglądamy na stronę hiszpańską, bo Hiszpanie, tudzież właśnie fandom hiszpański, też bardzo żywy i zaawansowany, ma wtyki w Mediatoonie. A Mediatoon, żeby tu jeszcze szybko wyjaśnić sytuację dla osób nie do końca ogarniających firmę, jest właścicielem praw autorskich i jeżeli by mieli załóżmy stworzyć nowy sezon Code Lyoko, to właśnie byliby to oni. Oni by pociągnęli za sznurki, oni by kazali jakimś inną firmom ogarnąć rysunki, muzykę, zdjęcia i całą masę tej takiej, wiecie, typowo formalnej roboty, nie? Więc teraz z hiszpańskiego Twittera Code Lyoko React pojawił się taki news. Dotarły do nas wieści z wiarygodnych źródeł, będzie coś nowego z Code Lyoko. Żyjemy. Potem już się oczywistym było, że posypie się cała masa pytań, więc z kolei my tu, słuchajcie, między innymi zadaliśmy pytanie i odpowiedź padła taka. Nie wiemy, co to dokładnie ma być, ale wiemy, że będzie to coś nowego i że to będzie oficjalne. No i właśnie po tamtej serii pytań, o której wam przed chwilą mówiłem, poszła następna odpowiedź. Wielu z was zaczęło spekulować co do tego, co to ma być. Nie mamy pewności, czy to będzie coś tak dużego jak nowy sezon, czy też tylko wznowienie na przykład na płytach Blu-ray. Możemy za to zapewnić, że to coś nowego i oficjalnego i że wiadomość o tym pochodzi ze źródeł bezpośrednio w Mediatoonie. Jednak nie uwierzymy w 100%, dopóki nie zobaczymy. Musimy być przygotowani na każdą ewentualność. Z drugiej strony nie wierzymy, że to miałoby być nowa wersja ewolucji. Nowa seria ewolucji, bo trzeba by było wybrać nowych aktorów, tamci są już dorośli.
Według informacji pochodzących, słuchajcie, z Hiszpanii szczegóły mają być znane za kilka miesięcy. Więc to no widzicie, tu już mamy petardę. Tylko że ta petarda zaczyna tak się zamieniać taką bombę, jeżeli to jeszcze połączymy z taką informacją, że 22 listopada Julien Lamason, wykonawca oryginalnego openingu do serialu, czyli tutaj właśnie słuchajcie piosenki Un Monde Sans Danger, podał na Facebooku informację, że nagrał nową wersję tego utworu, czyli nową wersję openingu do Code Lyoko. Cel nieznany, ma zostać podany na początku 2022 roku, ale właśnie między innymi, słuchajcie, takie tu zdjęcie zostało podane, zdjęcie filmik, to posłuchajcie sobie sami.
Seul espoir est de tout reprogrammer. On ira, on saura sauver notre existence, se donner une chance de tout dépasser. On ira, on saura sauver notre existence pour refaire un monde sans danger. Coquelicot, tout reprogrammer.
No, także słuchajcie, dostajemy informację, że otrzymujemy z Code Lyoko coś nowego, nie wiadomo jeszcze co. Dostajemy jeszcze informację, że oryginalny twórca z openingu Code Lyoko tworzy nową wersję openingu Code Lyoko. A, i jeszcze dochodzi nas, słuchajcie, trzecia informacja. Tu akurat tego w newsie nie ma, ale okazało się, słuchajcie, nie pamiętam teraz dziewczyna skąd jest, ale jest sobie na świecie dziewczyna, która generalnie jest cosplayerką i cosplayuje sobie różne rzeczy. Między innymi, słuchajcie, cosplayerowała Yumi. I Mediatoon podpisało z nią kontrakt na to, że ta dziewczyna będzie oficjalną cosplayerką Yumi. Nie wiem, czy istnieje coś innego podobnego na tym względzie, czy istnieje jakby podobny kontrakt, że ktoś jest oficjalną cosplayerką, czy cosplayerem jakiejś postaci, ale żadna poważna firma, a tym bardziej na pewno taka firma jak Mediatoon nie podpisywałaby takiego rodzaju kontraktu, nie robiłaby takiego numeru, gdyby nie miała mieć tego jakichś zysków, nie? Gdyby to nie szykowała czegoś w zanadrzu, nie? Więc zaczyna, słuchajcie, się robić grubo. Nie wiem do końca, co to jest, no... W najgorszym wypadku musimy to mieć, słuchajcie, na przestrodze. Moje serce nie chce tego zaakceptować, ale z tyłu też siedzi taki mój kolega, który mi mówi: słuchajcie, spokój. Może się okaże, że to, wiecie, że fani się na coś napalą, będzie nie wiadomo co i nagle się okaże, że firma wywali jakieś, nie wiem, ja teraz tak osobiście wywalam taki przykład, może karty jakieś wywali. Albo wywali, no nie wiem, jakąś gazetę dziesięciolacia i akurat będzie o Code Lyoko, nie? I narobi takiego szumu. No hipotetycznie to jest możliwe, ale moje serce Oddala te rozumne i logiczne rozumowanie i tylko tak przykłada, może nowa seria Code Lyoko, a może reboot się pojawi, no słuchajcie, zaczynam się tym niemożliwie jarać. Tak samo jak zresztą my, muszę powiedzieć wam skromnie, w Radzie, tutaj w tym najwyższym organie Centrum, jak otrzymaliśmy tą informację, to też się napaliliśmy i zagotowaliśmy niemożliwie właśnie na tą wieść, nie? Także co, no ja osobiście mam nadzieję, że szykuje nam się, słuchajcie, nowa seria. Trzymam za to gorąco kciuki. No sentymentu, słuchajcie, no pewnie nie uświadczymy polskiej wersji, chociaż z tym zobaczymy, no kija wie, słuchajcie, nie znamy przyszłości. No na razie się skupmy na tym, żeby nowa seria powstała, a co będzie dalej, to się, słuchajcie, zobaczymy. Jeżeli, słuchajcie, chcecie otrzymywać najświeższe możliwe informacje na ten temat, czy w ogóle na temat Code Lyoko, to jeszcze raz ja wam to będę do skutku bił. Wpadajcie na codelyoko.pl, ewentualnie podawajcie informacje dalej. Tutaj zawsze znajdziecie najszybszą możliwą informację. Jeżeli gdziekolwiek w Polsce mielibyśmy się czegoś dowiedzieć, to pierwsze miejsce jest właśnie tu. Codelyoko.pl, wbijacie od razu wiecie o tym na dobrą sprawę natychmiastowo. Jeżeli używacie jakichś agregatorów RSS-a, to w lewym dolnym rogu w stopce, słuchajcie, macie tutaj link do naszego RSS-a i sobie będziecie mogli tu także wyciągać. Jest także, że tutaj jeszcze kilka innych linków, takich jak poczta, nasz Facebook, Instagram i jeszcze YouTube, jeżeli na takie bzdety macie jeszcze ochotę. Ale no, to wam generalnie gorąco tutaj polecam wpaść, a jak jeszcze nie wpadliście na buntowników, na Discorda, to ludzie, wpadajcie, bo ewentualnie będziecie gotować się <laughs> razem z nami jak żaby, jeżeli mówimy tutaj o KL-u. Także no... Niech się wieść w cztery strony świata niesie, że codelyoko.pl dzieje się coś. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Heja!